在中国古代有这样一 句话，说宁舍一车 虫草，不 舍一把也就是说，它 特别特别的珍贵。
Starożytne chińskie powiedzenie brzmi: lepiej porzucić cały wóz opału, niż porzucić choćby garść kordycepsu. W ten sposób doceniano niezwykłe właściwości tego grzyba.
在中国 古代，只有那些皇帝 亲贵族才能够使用这个 产品，普通的 老百姓是没有机会的。
W starożytnych Chinach jedynie dwór cesarski i szlachta mogli sobie pozwolić na jego zażywanie. W świecie przyrody kordyceps zajmuje bowiem szczególne miejsce.
虫草是自然界 当中非常独特的一个生物，它是自然界当中唯一的一个 动物和植物 结合体，所以这种 生物它有 非常独特 的特性。
Łączy w sobie świat roślinny i zwierzęcy. Jest grzybem wysokogórskim, który rośnie między innymi w rejonach Tybetu na wysokości od trzech do pięciu tysięcy metrów.
那虫草呢，是生活在中国五千到六千米以上的高原地带。
Kordyceps od ponad tysiąca dwustu lat nazywany jest cudownym składnikiem tradycyjnego ziołolecznictwa chińskiego. Ceniony jest głównie przez swoje działanie wzmacniające układ oddechowy i odpornościowy.
那虫草有许许多多方面的作用，它最主 要的一个作用 在于补气。
Jedną z najważniejszych funkcji kordycepsu jest wspomaganie energii Qi.
有的时候我 们经常把虫 草叫做大气筒，啊，就是 说它可以补充我们 人体的 很多的气。
W Chinach Qi nazywana jest generałem krwi. Wierzymy bowiem, że ożywia ona krążenie krwi, a przez to wspomaga organizm w realizowaniu jego funkcji życiowych.
我们 讲 气为血之帅，气它 统领着我们人体的血液，气在维持着我们整个人体的生命功能的实现。所以说气呢至关 重要。
Zbyt niski poziom energii Qi objawiać się może na przykład częstymi przeziębieniami, problemami z żołądkiem i śledzioną, a także spadkiem witalności.
那在 生活当中，我们 缺了气的时候，就有许许多多的表现，比如说这个人 精 力不好，这个人经常爱感冒，或者这个 人脾胃功能不好，其实都是因为我们的气虚了。
W takich przypadkach należy wspomóc funkcjonowanie energii Qi w organizmie, właśnie zażywając kordyceps.
那这个时候，我们就可以通过虫草来补充我们人体气的功能，那这样我们整体的功能、整体的这种生命状态就会被提升起来。好，那么虫草还有一个作用，就是提 升人体的 免疫力，而且 它是进行双 向调节人体的免疫力。
Cordyceps tiens wspomaga również odporność organizmu, co więcej wspomaga ją dwukierunkowo. Jeśli odporność jest zbyt niska bądź nadmierna, możemy doprowadzić ją do stanu równowagi, naturalnego i właściwego dla organizmu.
不管是免疫力低的，还是免疫力 亢进的，我们 都 可以把它进行平衡，平 衡到人 体自然的这个水平之上。
Dopiero wówczas możemy cieszyć się prawdziwym zdrowiem.
那 这个时候，这个人才会健康。虫草呢，还是对我们 肺脏 有好处的一个产品，它 对我们的 肺的 功能的调节，对于 肺气的补充 也有最 强的作用。
Kordyceps także sprzyja naszym płucom. Reguluje ich pracę w bardzo wyraźny sposób, wspomaga ich energię Qi. Co więcej, chroni i pielęgnuje wątrobę, a także wspomaga nerki.
所以 说它不 仅补肾，还可以调肺，同时呢还可以保 肝护肝，还可以帮助 我们身体来排毒。
Wpływa również na wydalanie toksyn. Jak widać, zakres działania kordycepsu jest niezwykle szeroki.
那总之，虫草的作用特别的多。
Dodatkowo ten suplement diety zapobiega przemęczeniu oraz wpływa korzystnie na sprawność seksualną u mężczyzn.
如果我们用于日常的保健的话，我们一 次吃两粒，一天两次就足够了。
Dawkę preparatu należy dopasować do potrzeb organizmu. Jeśli dbają Państwo na co dzień o swoje zdrowie, a kordyceps chcą Państwo zażywać jedynie profilaktycznie, to wystarczy dwa razy dziennie przyjmować po jednej kapsułce tego suplementu.
但 是如果身体当中你有了 刚才我所说的诸如此 类的现象的话，那我们就需要加 大 量去服用，一次至少四粒，一天两次啊。如果更为严重一些呢，我们就可以 一天 两次。
W przypadku dolegliwości należy zwiększyć dawkę do dwóch kapsułek dwa razy dziennie.
大家 根 据自己的身体的实际的需要量，根据自己的情况来补充不同的量就可以。好。